Cześć, Maciek, musoneo kropka com. To będzie odcinek o tym, jak wykorzystać program Ableton Live oraz sterownik dedykowany do programu Ableton Live, czyli Ableton Push dwa, do sterowania różnymi zewnętrznymi urządzeniami. Tak jak widzicie, zgromadziłem tutaj tych syntezatorów kilka i wszystkimi mogę sterować w czasie rzeczywistym, także z poziomu pusha. Jak tego dokonałem? Otóż po prostu zdecydowałem się ustawić te instrumenty w taki sposób, by każdy z nich odbierał komunikaty na innym kanale, no prawie, o czym powiem jeszcze za sekundkę. Także kiedy spojrzycie do miksera, zauważycie, że no, w zasadzie sygnał ze wszystkich ścieżek, które oznaczyłem kolorem czerwonym, trafia właśnie na sprzętowe instrumenty, a więc kolejno na Drumbruta, to jest perkusja, do klawiatury Mininova, to przed chwilą te smyczki. Mamy także bas, Matrixbrute stojący za moimi plecami. Nie mogłem się zdecydować, która barwa basowa będzie lepiej pasowała do tego utworu, więc zdecydowałem się, że Moog i Matrixbrute będą grały unisono. A więc tutaj mamy do czynienia też z bardzo fajną, przyjemną barwą. Dosyć krótką, ale łącznie daje to bardzo fajne i tłuste brzmienie, kiedy posłuchamy tych instrumentów obu. No oczywiście Korg S V jeden, który przed chwilą słyszeliście. Akurat w tej chwili nie ma dla niego partii. No i e, gra nam także tutaj e, Behringer Model D. Pozostałe ścieżki, czyli te oznaczone kolorem e, niebieskim właśnie, to ścieżki pochodzące już z komputera. Posłuchajmy ich. Zatem jak to zrobiłem, że skierowałem sygnał z tych ścieżek MIDI na te wszystkie e, instrumenty? Tak się składa, że mój interfejs audio daje wprawdzie mi możliwość wykorzystania dwóch wyjść MIDI, no ale nie wszystkie interfejsy są tak hojnie wyposażone. Bardzo często mamy po prostu jedno wyjście MIDI i z tego wyjścia MIDI leci wiązka właśnie komunikatów MIDI na różnych kanałach. No i powstaje problem, jak te informacje rozdzielić pomiędzy te urządzenia, bo oczywiście one same pobierają sobie sygnał z, z kanału po prostu, który ustawimy, że mają odbierać. Natomiast no, musimy ten sygnał jakoś rozdysponować. No i tak można to zrobić, łącząc instrumenty szeregowo, więc jeżeli wasz instrument ma na przykład oprócz wejścia MIDI także wyjście tak zwane MIDI through, to możecie podłączyć wyjście interfejsu MIDI out do wejścia MIDI in takiego instrumentu i poprzez wyjście MIDI through połączyć kolejny instrument. No ale bardzo szybko okazało się, że w zasadzie poza e, Behringerem modelem D oraz stojącym za moimi plecami właśnie instrumentem Arturia Matrixbrute. Żaden z tych instrumentów nie ma portu MIDI Thru. Nie ma go Minataur, on chyba nawet nie ma wyjścia MIDI, nie ma go Drumbrute Impact, nie ma go Mininova, ma tylko wyjście MIDI out, no i nie ma go też moje pianino Korg S V jeden. Zatem maksymalnie mógłbym podłączyć poprzez Behringera jeszcze jedno urządzenie i poprzez Matrix Bruta też jeszcze jedno urządzenie, zatem łącznie cztery, a mam ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. E, Także w tym celu wykorzystałem takie urządzenie, które nazywa się MIDI Solutions T osiem, to jest tak zwany Throughbox. E, Nazwałbym to rozdzielaczem MIDI, czy duplikatorem sygnału MIDI. E, Po prostu to, co wchodzi do tego urządzenia, pojawia się na wszystkich jego wyjściach. Zatem efektywnie, tak jakbyśmy mieli tych wyjść po prostu osiem wyjść MIDI. Także niesamowita sprawa. W ofercie firmy są też mniejsze boksy, na przykład Quadra Thru. Bardzo fajne urządzenie, aż cztery porty wyjściowe, czyli z jednego portu robi nam aż cztery, czyli jeżeli macie choć dwa instrumenty, tak jak ja, czyli ja w tym setupie już mógłbym wykorzystać w zasadzie to urządzenie i skorzystać z portów MIDI Thru, również bym sobie poradził. No i oczywiście pojawia się także kwestia tego, jak ten sygnał ma być sumowany z tych instrumentów. Możecie w tym celu wykorzystać mikser, ale ja akurat zdecydowałem się wykorzystać porty dostępne w moim interfejsie Fireface U C. Mam aż osiem tutaj portów wejściowych, do jednego jest podłączony mikrofon, zatem zostaje mi aż siedem do dyspozycji. No i tak jak widzicie, oznaczyłem je sobie tutaj w oprogramowaniu, a więc tu mam Matrixbrute, za chwilę wejdzie bas, będzie słychać, proszę bardzo, Mininova przestała w tej chwili grać, jedyny instrument podłączony stereofonicznie, tu mam pianino Korg S V jeden, Drumbrute, Behringer i Minataur. I w tej chwili to, czego słuchamy, jeżeli chodzi w szczególności o te kanały właśnie e, sprzętowe, to w zasadzie surówka, czyli to, co wypływa z tych instrumentów, trafia tutaj bezpośrednio na mikser. To jest pierwszy sposób pracy, to jest tak zwany direct monitoring, a więc słuchamy wszystkich tych instrumentów po prostu bezpośrednio z ich wyjść. Ale moglibyśmy także wykorzystać w tym celu program. No i są generalnie dwa sposoby na zrobienie tego, a więc teoretycznie mógłbym na przykład te wszystkie wejścia sobie zamknąć i otworzyć, przepraszam, i otworzyć te wszystkie wejścia z kolei w komputerze. Także może zrobię to na przykładzie jednego instrumentu, żeby nie robić bałaganu. Niech będzie to właśnie rzeczony Korg S V jeden. Także może posłuchajmy w tej chwili tylko i wyłącznie jego brzmienia. A więc tworzę sobie ścieżkę audio. No i muszę w takim razie wskazać wejście, z którego, a więc wejście piąte. Jeżeli nie byłoby dostępne, należy je aktywować. W tej chwili jednak słyszymy je także w mikserze, więc wyciszę je w mikserze i włączę je tutaj w tryb in. Powinniśmy je teraz słyszeć. Hmm, przynajmniej powinno trafiać właśnie do trafiać także na głośniki. Za chwilkę zobaczymy, czy to się wydarzy. A więc sygnał pojawia się już tutaj, pojawia się już teraz na wyjściu. Posłuchajmy jeszcze raz. Czyli teraz ten sygnał przechodzi przez moją kartę dźwiękową, zatem trafia do tego instrumentu niejako z niewielkim opóźnieniem, ale też zaletą takiego rozwiązania jest to, że mogę tutaj na przykład wstawić jakiś efekt, chociażby P S P Stomp Delay, jeden z moich ulubionych efektów. Jego recenzja też jest na musoneo oczywiście. Mam nawet preset, który stworzyłem właśnie dla firmy P S P Audioware, nazywa się Retro Roads. Posłuchajmy, jak brzmi. Zatem no to daje nam możliwość na przykład włączenia jakichś efektów, chociażby w odniesieniu do instrumentów, które no, mogą tego wymagać. Tak na przykład jak bez efektów mamy Behringer Model D. Posłuchajmy, jak brzmi solówka. Przewinę się kawałeczek dalej. A więc sygnał z Behringera trafia z kolei nam na kanale siódmym, więc ten kanał należałoby aktywować. No i wreszcie mamy dźwięk z efektem. Brzmi już zdecydowanie ładniej, prawda? Fantastyczna sprawa. Jest jeszcze jedna metoda. Możecie utworzyć sobie po prostu track, nawet nie tyle audio, co właśnie track MIDI i umieścić tutaj coś, co nazywa się External Instrument. To jest takie specjalne narzędzie, tu wskazujemy, gdzie ma trafiać, gdzie ma trafiać nasz sygnał MIDI, a więc ma trafiać, dajmy na to na przykład na kanał właśnie drugi, czyli do Behringera chociażby, i ma pobierać sygnał z kanału siódmego naszego interfejsu. Sprawdźmy, to już działa. I teraz tutaj na tym kanale właśnie możemy umieszczać efekt. Oczywiście w tej chwili grały nam jednocześnie obydwa te kanały, więc mamy dźwięk bez efektu, a teraz możemy na przykład zainsertować tutaj pokładowe, abletonowe echo. Zresztą zobaczcie sami, jak to teraz będzie brzmiało. Może warto trochę rozsynchronizować. Posłuchajmy solówki.
Fantastyczna sprawa. Nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy, to może być też interesujące. Otóż okazało się, że Minataur może przyjmować tylko i wyłącznie komunikaty na kanale pierwszym. W przypadku innych instrumentów można to ustalić. W przypadku mini e, Drumbrute Impact za pośrednictwem aplikacji komputerowej podłączamy poprzez U S B, w przypadku Behringera za pomocą zworek, w przypadku Minowej za pomocą panelu menu. E, natomiast w przypadku Korga też za pomocą aplikacji komputerowej, której nie udało mi się uruchomić. Nie wiem dlaczego, być może dlatego, że e, jest kompatybilna z Windowsem osiem. W każdym razie zdecydowałem się na inne rozwiązanie. Mam tu Event Processor. To jest Event Processor Plus. A można go zaprogramować na różne sposoby i za chwilę pokażę, jak to zrobić. I ja zdecydowałem się tak właśnie zrobić, bo ten instrument, mój Korg S V jeden, też przyjmuje komunikaty na kanale pierwszym domyślnie, a nie mogłem uruchomić właśnie aplikacji, żeby to zmienić. Zatem jeżeli jesteście ciekawi, co potrafią procesory MIDI Plus, to możecie pobrać sobie za darmo oprogramowanie MIDI Solutions Programming Tools i po prostu przejrzeć dostępne opcje, nawet nie posiadając urządzenia. Kiedy już je posiadacie, no to możecie je programować, a więc robi się to bardzo łatwo. W tej chwili właśnie będę programował to urządzenie, a więc wybieram sobie tutaj opcję Setting, Generate Setting. Ja zdecydowałem się po pierwsze odfiltrować wszystkie komunikaty, a więc wszystkie, Note On na kanale pierwszym. To była pierwsza moja komenda. Drugie ustawienie to było filtracja wszystkich komunikatów Note Off. Z kolei tu pojawia się komunikat ostrzegawczy. Note Off też na kanale pierwszym. A następnie zdecydowałem się z kolei skierować właśnie, to już mam trzecie ustawienie, komunikaty Note On, e, tutaj Map a MIDI Event. Jak widzicie, jest bardzo dużo różnych funkcji, można ustalać zakres dla nich wszystkich, a więc z kanału piątego kieruję właśnie na kanał pierwszy też dla oczywiście wszystkich nutek MIDI e, i dla całego zakresu dynamiki, czyli velocity. To jest trzecie ustawienie. No i czwarte wreszcie ustawienie, e, to ustawienie, które pozwoli mi zrobić to samo, ale dla komunikatów oczywiście Note Off. Także tak właśnie uczyniłem i po prostu kliknąłem Program Device. Tu wybieramy port, za pośrednictwem którego akurat musiałbym przełączyć, więc nie będę klikał, ale wystarczy kliknąć i te wszystkie ustawienia zostaną wysłane do urządzenia. Także można skumulować bardzo dużą liczbę tych ustawień. Tak jak widzicie w samym właśnie oprogramowaniu jest bardzo dużo różnych opcji, tego nie będę zachowywał. Tu akurat są ustawienia takie fabryczne dla właśnie dostępne dla tego event procesora, także można zrobić bardzo wiele. W ofercie firmy jest jeszcze kilka innych urządzeń. Są także urządzenia nie tyle rozdzielające, ale też łączące sygnał. No bo jeżeli macie odwrotną sytuację, czyli chcielibyście no nie tylko grać za pomocą pusha, Ale też grać za pomocą tych wszystkich instrumentów i nagrywać za ich pomocą. A więc zagrać partię MIDI na przykład z tego instrumentu, zagrać partię MIDI z tego, tego instrumentu, to być może będziecie potrzebowali znów urządzenia, które pozwoli Wam te sygnały połączyć w jedną wiązkę. I takim urządzeniem właśnie jest MIDI Solutions Merger. Ten akurat pozwala połączyć dwa sygnały MIDI i przekazać je na dwa wyjścia MIDI. Jest też, zdaje się, Quadra Merge gdzieś był. O, jest Quadra Merge. Ten z kolei pozwala połączyć aż cztery sygnały właśnie MIDI i przekazać je na dwa wyjścia MIDI. Także też jest to fajna rzecz. Generalnie urządzenia nie wymagają zasilania, ale w bardzo rzadkich sytuacjach jest lista na stronie producenta, zasilanie może być wymagane i wówczas przyda się power adapter. No i oczywiście mamy jeszcze szereg innych, mamy foot switch controller do wykorzystania na przykład kontrolera nożnego do sterowania jakimiś funkcjami MIDI dowolnymi, bo można je zaprogramować. To samo dotyczy też, to samo może dotyczyć też kontrolera właśnie typu expression pedal. Także tych możliwości jest naprawdę, naprawdę dużo. Zatem tak mniej więcej może wyglądać właśnie współpraca urządzeń sprzętowych z Ableton Live, gdzie centrum sterowania jest właśnie Ableton Push dwa. Zatem jeżeli chcielibyście dobrze poznać program Ableton Live, to zapraszam na moją stronę. Tam opublikowałem blisko dziesięciogodzinny kurs obsługi razem z sesjami do pobrania, razem z przykładami dźwiękowymi, z bazą sampli około gigabajta. Także zapraszam Was serdecznie do tego, bo to jest naprawdę świetny program i, i nie warto błądzić, warto dobrze go poznać i szybko się w nim poruszać. To daje niesamowitą frajdę po prostu. Mam też bardzo wiele kursów miksu zrealizowanych w tym programie, kurs kompresji dynamiki też w dużej mierze zrealizowany w Abletonie, dlatego zachęcam do takiego dogłębnego poznania tego programu, bo to jest fantastyczna platforma, no i jedna z takich najbardziej elastycznych tak naprawdę. Aha, zapomniałem jeszcze powiedzieć jednej rzeczy, że oprócz tych małych urządzeń właśnie, niektóre z nich, tak jak na przykład Tak jak na przykład Merge, Quadra Merge, mają też odpowiedniki właśnie ośmiokanałowe, czyli podobnie właśnie jak ten nasz Throughbox, e, nasz splitter, rozdzielacz, tak samo i właśnie sumator MIDI też ma swój ośmiokanałowy odpowiednik, to samo dotyczy właśnie e, sterownika Relay, jest pojedynczy, ale też jest i ośmiokanałowy. Jeżeli ten temat sterowania instrumentami sprzętowymi Was zainteresował, to na mojej stronie musoneo kropka com już wkrótce, albo może jest już dostępny, test, pełny test MIDI Solutions, a więc test, w którym pokazuję kilka różnych scenariuszy wykorzystania właśnie sprzętu z komputerem, nie tylko z Abletonem, ale też z Native Instruments Maschine. Jest także scenariusz sprzętowy z sekwencerem Arturia BeatStep Pro, także kilka różnych kombinacji z różnymi urządzeniami. Zachęcam do obejrzenia. Wydaje mi się, że bardzo ciekawy materiał, włożyłem w niego dużo pracy, także zapraszam.